spokój.
Propia inspiración, ¿verdad?
Twoja kompozycja? Tak. Sałata z twojego ogródka? Tata gotuje? Cud. Dzień dobry. Wyglądasz jak upiór. Przestraszyłaś mnie. Może są smaczne. Pachną pięknie. Siadajcie, jemy.
Oye, Aaron Starr.
Aaron Starr, to moje krzesło. Wybacz. Siedź, mówiłem żartem. Wezmę sobie inne.
Yo voy por esta. No, de verdad, no, ya sabes.
Nie, ja je wezmę.
No, yo, que se fue a la villa. No.
Uważajcie, wiklina jest delikatna. Usiądę ostrożnie. Twoja kawka. Dzięki. Musimy ci o czymś powiedzieć. O czym? O naszym ślubie. Gratulacje, kiedy się pobraliście? Ślub dopiero będzie tutaj. Przyda się więcej krzeseł. Nie, będzie w pięknej hacjendzie. Cudowne miejsce. A kto uszyje mi suknię? Kto? Zgadnij. Mitzi. Nie, Sara. Tym lepiej. Brawo, skarbie. Małżeństwo to koszmar. Co z tobą? Mamo, powiedz mu coś. Wy się nie pobierzecie, prawda? Dajcie mi słowo.
Dame tu palabra, Roberto.